W pięknie położonej na północnych stokach gór kaczawskich miejscowości Lubiechowa koło Świerzawy pan Mariusz Brzezicki wraz z żoną i dwoma synami gospodaruje na 500 hektarach ziemi.
Urodziłem się w Lubiechowej, z tej miejscowości pochodzi też moja żona. Przejąłem gospodarstwo po rodzicach, gospodarstwo miało 22 hektary, w tej chwili uprawiam 200 swoich. Dodatkowo współpracuję z gospodarstwem, które posiada 300 hektarów, obsiewamy je także. W tej chwili 520 hektarów uprawiamy. Gleby u nas w gospodarstwie są trudne w uprawie, zdarzają się pola kamieniste, zdarzają się gleby bardzo ciężkie, no i czasami bywa pod górkę. Wiedzę o rolnictwie na początku lat 90. było trudno, więc taką fachową, rzetelną wiedzę z różnego rodzaju czasopism, czasem zachodnich, z telewizji, z różnych źródeł. No generalnie na własną rękę, no bo to nie było wtedy takich możliwości, jak są teraz, że są firmy, które potrafią doradzić. Wtedy się tego nie dało, trzeba było nauczyć się samemu tego na własnych błędach.
Jednym z pierwszych rolników, który przekonał się do uprawy bezpłużnej, był pan Krzysztof Kukla. W jego gospodarstwie we wsi Jagielnik koło Międzyrzecza maszyna Horsch pojawiła się już w 1998 roku.
Kiedy kupiłem Tigera i miałem już wszystkie maszyny do uprawy Horscha, czyli Gruber, Tiger i siewnik, to pierwsze, co zrobiłem wtedy, to sprzedałem pługi.
Szukaliśmy rozwiązań jakichś, które byłyby szybsze i jednocześnie pomogły wprowadzić głębiej fosfor, które by zredukowały liczbę przejazdów i podniosły jeszcze plon. Pierwszy kontakt z Focusem, dealer przyjechał takim siewnikiem, zasiali mi usługowo 10 hektarów rzepaku i to od razu widać było, że ten plon jest o 500 kg większy niż przy siewie tradycyjnym.
Gospodarstwo pan Mariusz prowadzi z pomocą synów.
Praca maszyną Horsch Focus jest bardzo prosta. Jeśli chodzi o uwrocia, to nie ma najmniejszego problemu, ponieważ maszyna jest bardzo zwrotna. Praca w terenie górzystym również nie sprawia nam problemu, ponieważ tutaj ciągle jest pod górkę i trzeba się nauczyć jeździć w takich warunkach, jakie mamy.
Na zakończenie pracy gospodarz sprawdza jakość i głębokość wysiewu.
Ta technologia się sprawdza, ja jestem z niej zadowolony. Mam wysokie, stabilne plony.
Mimo nie najlepszej pogody w sezonie 2016-2017 zbiory rzepaku wyniosły 4,5 tony z hektara. To przede wszystkim zasługa zastosowanej technologii Horsch.